No dzień dobry, wyścig numer 2 maratonów kresowych. Jedziemy do Tykocina. Pogoda dzisiaj typowa podlaska majówka. Jest 11 stopni, ale za to jest wietrznie i pada deszcz. Także nastawienie bardzo pozytywne. Będzie wesoło. Do tego Tykocin to jest jeden z tych wyścigów z całego sezonu, którego naprawdę bardzo nie lubię. Nie wiem czemu, ale są takie miejsca, takie wyścigi, gdzie jeżdżę i mam takie uczucie, że ten rower po prostu płynie te 2-3 centymetry nad ziemią bez żadnego problemu, a w Tykocinie jadę, daję z siebie wszystko pełną mocą i mam wrażenie, że te koła do połowy grzęzną w ziemi. Tam jest dużo piachu, dużo jakichś tam patyków, korzeni, drogi takie typowo leśne, ale to właśnie na tym te zawody mają polegać. Nie wiem, może dzisiaj uda mi się odczarować ten Tykocin i będę zadowolony z całego wyścigu. Do zobaczenia na miejscu. Jesteśmy już w Tykocinie. Rozgrzewka trwa. Jak się spodziewałem, nie jest za ciepło, ale całe szczęście przestał padać już deszcz. Także na razie już tylko wieje i piździ. Za 40 minut start.
4, 3, 2, 1.
Dzień dobry, już po wyścigu. Tak jak myślałem, było ciężko, bo strasznie wiał wiatr na tych wszystkich otwartych przestrzeniach. Bardzo dużo piachu. Było nawet miejsce, gdzie musiałem podbiec z rowerem. Ale co mi się udało, to mi się udało zdobyć 6. miejsce w kategorii Open. Przepraszam, nie w kategorii, 6. miejsce Open i drugie miejsce w mojej kategorii. Także Tykocin, można powiedzieć, odczarowany w końcu. Może to ta pogoda właśnie na mnie tak wpłynęła motywująco. Ucisnąłem od samego początku do końca. Co najfajniejsze, na podium stoimy we trzech z jednej drużyny. Także pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Ja i moi koledzy. Myślę, że drużynowo też coś zdobędziemy. Idziemy na dekorację. Na pewno zobaczycie, jak to wygląda.
Wszyscy też panowie reprezentują Fundację Małe Cuda.
Wszyscy jedna drużyna?
Tak jest.
A ja panu Marcinowi dam mikrofon, żeby nam powiedział, czym się zajmuje Fundacja Małe Cuda.
Bardzo mi miło, dziękuję. Fundacja Małe Cuda zajmuje się pozyskiwaniem środków na rehabilitację ciężko chorych dzieci. Prowadzimy ośrodek rehabilitacji, w którym są organizowane turnusy fizjoterapeutyczne dla dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym, z miopatią i innymi ciężkimi chorobami. Także zapraszam do wspierania. Zajrzyjcie na naszą stronę malecuda.org.